To, to, to jest twoje ulubione radio. Słuchaj nas non-stop. To jest twoje ulubione radio. Słuchaj nas non-stop.
Witajcie, witajcie. Po dłuższej przerwie wracamy do rozważań biblijnych. Wiele pytań jest ze strony moich znajomych, przyjaciół i nie tylko. Jak czytać Biblię? Jak zacząć czytać Biblię? Od którego testamentu powinniśmy zacząć nasze rozważania? Czym jest Biblia? No i na ten temat chciałbym przez najbliższe cztery odcinki się zająć. Jak właśnie zacząć czytać Biblię? Dzisiaj w pierwszym odcinku, czym jest Biblia i dlaczego jest ważna. Wyeksploatowana czytaniem Biblia jest oznaką dobrze odżywionej duszy. To cytat z anonimowego autora. Biblia, powszechnie nazywana Słowem Bożym lub Pismem Świętym, jest przewodnikiem dla nas, naśladowców Chrystusa, i kluczowym elementem, który pozwala nam zbliżyć się do Jezusa. Chociaż nie odpowiada na wszystkie nasze pytania, to wskazuje, kim jest Bóg, jakie mają być nasze relacje z innymi, jak żyć z poczuciem celu i jak otrzymać życie wieczne. Jedną z najbardziej zniechęcających rzeczy, jaką możemy usłyszeć, jest to, że powinniśmy częściej ją czytać. Możemy jednak poznać pełne mocy prawdy dotyczące Biblii, które zachęcą nas do jej codziennej lektury. Po pierwsze, porozmawiajmy o tym, czym ona jest. Biblia składa się z sześćdziesięciu sześciu różnych ksiąg. Została napisana w przeciągu tysiąca pięciuset lat, w trzech językach, przez czterdziestu różnych autorów, żyjących na trzech różnych kontynentach, będących zainspirowanymi przez Boga. Choć księgi te zostały napisane niezależnie, to zarówno w Starym, jak i w Nowym Testamencie przewija się przez nie jeden i ten sam motyw o odkupieniu ludzkości przez naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Istnieje ponad trzysta proroctw Starego Testamentu, które dotyczą życia i działalności Jezusa i każde z nich spełniło się w Jego życiu. Przy całej różnorodności co do sposobu i czasu powstawania Biblii nie ma mowy, aby większość z tych proroctw została po prostu przewidziana przez autorów, albo że mogli, mogliby spiskować ze sobą.
Te fakty są po prostu zdumiewające. Studiowanie i poznawanie Biblii jest zadaniem na całe życie, ponieważ jesteśmy skończonymi ludźmi próbującymi zrozumieć nieskończonego Boga. Możemy jednak wzrastać w naszym zrozumieniu i kontynuować naukę przez całe życie. Możemy się zastanawiać, jak to, że nie czytamy Biblii, wpływa na nasze życie. Możemy nie poczuć dużej różnicy, jeśli nie zajrzymy do niej przez jeden dzień. To tak jak z przyjmowaniem lekarstwa. Możemy myśleć, że lek słabo działa, ale jesteś, jeśli przestaniemy go przyjmować, zobaczymy ogromną różnicę. Nie zawsze dostrzegamy, jak Biblia oddziałuje na nasze, na nasze, na nasze życie, ale jeśli zabraknie jej w naszej codziennej wędrówce z Jezusem, to zauważymy, jak wygłodniały stanie się nasz duch. W miarę czytania tych rozważań biblijnych odkryjemy, jak rozwinąć nawyk codziennego studiowania. Nauczymy się stosować Słowo Boże w naszym życiu i wytrwale ufać Bogu. I na koniec zastanów się, czy wierzysz, że Biblia jest wiarygodna i ważna? Dlaczego? Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat, to jest wiele źródeł dostępnych online, których autorami są osoby, które poświęciły całe życie na zdobywanie wiedzy na temat Biblii i wiarygodności. Ja polecam od dawna aplikację theBIBLE. Jest ona również w języku polskim. Codziennie znajdujecie cytat na dany dzień. Możecie również studiować różnego rodzaju plany, a więc plany czytań na różne tematy. No, na moment, w którym się znajdujecie, na przykład jeżeli cierpicie, to również taki plan czytania jest poświęcony cierpieniu. Jeżeli potrzebujecie spokoju, to również taki plan znajdziecie. Czy na przykład plan, jak zacząć czytać Biblię, również w czterech odcinkach znajdziecie w tej aplikacji theBIBLE, która cieszy się naprawdę wielką popularnością wśród chrześcijan, wśród osób wierzących, wśród osób poszukujących prawdy. I polecam, polecam tę aplikację i polecam też codzienne studiowanie Biblii. Tutaj zacytuję słowa mojego przyjaciela, znajomego Michała Szczukiewicza, Radio Szczumic. Tam bardzo często Michał na koniec rozważań biblijnych i nie tylko powtarza takie piękne, jakże znakomite zdanie, szczególnie w tych czasach, w których się teraz znajdujemy. Czytaj Biblię, ona ratuje życie. I potwierdzenie, czym jest Biblia. Sięgnijmy do samej Biblii. Rozpocznijmy od Księgi Izajasza. Będę zawsze podawał, jeśli chodzi o Księgę Izajasza, dwa źródła, czyli to pierwsze, z którego zawsze korzystam, czyli Nowa Biblia Gdańska.
A także na przykładzie Biblii, którą większość z Was posiada, czyli Biblię Tysiąclatkę. I tutaj mamy Księgę Izajasza, czterdziesty rozdział, wiersz ósmy. Usycha trawa, więdnie kwiat, ale słowo naszego Boga trwa na wieki. Zatem w Biblii, Biblii Tysiąclatce, tej, którą większość z Was używa, czytamy: trawa usycha, więdnie kwiat, lecz słowo Boga naszego trwa na wieki. Kolejnym cytatem, który chciałbym się tutaj posiłkować na temat Biblii, to jest po raz kolejny werset, tym razem z Nowego Testamentu, drugi list do Tymoteusza, trzeci rozdział, werset od szesnastego do siedemnastego. Rozpoczniemy tym razem od Biblii Tysiąclatki. Wszelkie pismo od Boga natchnione jest i pożyteczne do nauczania, do przekonywania, do poprawiania, do kształcenia sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały, przysposobiony do każdego dobrego czynu. I teraz Nowa Biblia Gdańska. Całe pismo natchnione przez Boga oraz pomocne do nauki, do dowodu, do rewizji, do wychowywania dzieci w sprawiedliwości, aby człowiek Boga był przygotowany, wyposażony do każdego szlachetnego działania. I na koniec kolejny fragment, czym jest Słowo Boga. Tym razem zaczniemy od Nowej Biblii Gdańskiej, tak samo jak i na początku, list do Hebrajczyków, czwarty rozdział, wiersz dwunasty. Gdyż Słowo Boga jest żyjące, skuteczne i ostrzejsze od każdego obosiecznego sztyletu, a przenika aż do podziału duszy i ducha, lecz także stawów i szpików, zdolne do rozróżniania myśli oraz zamiarów serca. I tradycyjnie Biblia Tysiąclecia. Żywe bowiem jest Słowo Boże, skuteczne i ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku, zdolne osądzić pragnienia i myśli serca. To tylko trzy wybrane fragmenty na temat, czym jest Biblia i dlaczego jest ważna. Że pochodzi od Boga, że jest to słowo Boga. I w Ewangelii Jana na początku słyszamy, a słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Słowo Logos.
Zapraszam do kolejnego rozważania, do drugiej części, w której powiemy sobie, jak wyrobić sobie nawyk codziennego czytania Biblii. Zapraszam ponownie. Adam Lis, Fox Radio U K F M.
To, to, to jest twoje ulubione radio. Słuchaj nas non-stop. To jest twoje ulubione radio. Słuchaj nas non-stop.